W środku? W środku.
W środku wybieg.
Trzeci leży?
Aha.
Skibidi?
Nie trzech.
Skibidi, leży skibidi, skibidi. To zero, skibidi, skibidi. Dobra, ja fiskam tych z motelu.
Ja trzech to ilu?
Ja motel fiskam.
Ty. Wszyscy leżą?
Ty, ale co ty robisz? Was jest za dużo.
Jeszcze jeden agent został z tyłu bankiem.
Jak za dużo?
No was jest 6.
No jak sześciu?
Albo 7.
Nas jest 5.
No tak, normalnie, idioto.
No teraz, ale tu biegają jakieś randomy, debilu, to moja wina?
No pewnie randomy, Hugo.
No pewnie randomy.
O, ty jesteś moim fanem chyba, jak do mnie Hugo mówisz, co?
No pewnie tak.
No to ładnie.
Moim zdaniem randomy, nie?
Ej, to jest wielki Hugo, ja ci dzisiaj oglądałem.
Tak, oglądałeś mnie dzisiaj?
Gruby chudo.
Tak.
No.
Ja to nawet nie wiedziałem kto to, ale to pewnie randomy moim zdaniem, nie?
No jest tam jest cała ekipa, jest Hugo, Seba, jeszcze był jeden.
No dobrze, gadasz. Ej, tu
O, Emirox,
My tu tylko byliśmy, bo to szef jest nasz.
To sieka.
Ja, bo jakiś kurwa...
Jakiś NN i tyle.
Czyli co, jesteś moim fanem, tak?
Pana to boli, że panu zabrali darmową klamkę?
No pewnie twoim NN-ku.
A nie, no jestem, tak?
Boli pana, że panu darmową klamkę zabrali?
Dobra, chodźcie chłopaki ze mną po drugą. Chodźcie, chodźcie. Elo fani. Siema, co tam?
Chyba go boli, nie?
Ja za zero Skibidi, bo tutaj wszyscy jedynki dostali. Skibidi. Skibidi, Skibidi.
Ej, Mustang krąży, uwaga.
<laughs> Ale ty jesteś świetny.
Skibidi, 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 Skibidi.
Ale kurwa jedynkę.
Ale no to szefu ci poszło.
Ja jestem dzisiaj, kurwa, już
Skibidi, Skibidi.
Skibidi toilet goni mnie, śpiewając tą piosenkę, pomaga mi kameraman, lecimy ratować ziemię.
Tylko nie moje soki mango truskawka, tylko nie moje panini, ała.
Tylko nie
Aj.
Mam cię jednego.
To ładnie. To idziemy teraz. Grzecznie.
Gdzie ten Mustang?
Biedne panini.
Co za dwa cześki na dachu?
Po lewo był.
To ja z naszymi fanami, ja z naszymi fanami.
Poczekaj, sprawdźmy.
Ja jestem serio twoim fanem, ja normalnie cię oglądałem.
No Ja wiem, ja ci wierzę, stary. Chcesz spotkać się z wielkim Sebusiem, wielkim Tomkiem, wielkim Rudym, to zapraszam cię do mnie.
Tak, chcę.
A znacie takiego kogoś jak Bąbel, Małpa, aka Wiktor a, sorry.
Bąbel kojarzę coś.
Tak, kojarzysz coś.
Ja też dwie, a Hugo
To chyba jesteś pierwszy. Ja zero, bo ja z Zachu już mi wyklikałeś ich. No. Tutaj jest, tutaj jest. Kto tu jest?
My nie chcemy w razie czegoś ze współudział, bo my to nic nie zrobiliśmy.
Ty ich obaliłeś z dachu, czy nie?
O, pan Emirox.
Ej, to właśnie, tego najbardziej kojarzę chyba.
O, no.
Ja jestem największym big Hugo, obaliłeś z
No, on jest big name.
Oni są przeszukani,
dachu, czy nie?
Tak, tam powaliłem.
ten jest przeszukany i ten.
Mamy dwie Dwie, dwie, dwie.
A ile masz klam, Hugo?
No to czeku, dobry ten.
Gdzie jest G-Wagon?
No,
Wyjazd mi stąd.
Panowie, skapci wyjebało jak coś.
To jest bank Cavaniego. Co?
Wyście byliście tu ten?
Nie, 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 stoisz, stoisz, ja cię w tym momencie zakuwam.
Dobra, no tak, no bo mnie...
Dobra, dobra, to dobra, to idź stąd.
No to dobra, ja pierdzielę, stary. Możesz sobie wziąć wszystko, nie?
Dobra, to idź stąd. Tak? No to biorę się wszystko. Dzięki, że pozwoliłeś.
No to wiesz.
No to biorę.
Wypadł
Gang Cavaniego cię dojeżdża właśnie, pozdro.
Jaki gang? Kutasów?
Kiedyś tak robili.
Dobra, panowie. Wy gotowi?
Tak, my gotowi do odjazdu.
Dobra, no to 10 sekund. No i macie wolny odjazd. Przejęli?
Tak, przyjęli.
No dobra.
Zrywamy negocjacje, macie 3 sekundy na poddanie.
Ale śmieć, zerwali.
Czemu wy kurwa
Ja idę do sejfu, idź korytarz, Hugo.
No bo- Dobra, idę, wypuść mnie. Biegli, biegli. Leży jeden.
Leży jeden, ale pizdę wyrwał. O kurwa, przez krzuna. Jestem za dobry.
Leży drugi.
Krzycz, jak padniesz.
Dwóch. Już. Gdzie oni są? Jest coś naprzeciwko na dachu?
A jest.
A gdzie? A widzę. Rozpierdalam go.
Leży trzeci.
Wybiegam, ja wybiegam.
No, czysto tu jest, wybiegli.
Naprzeciwko.
Nad bankiem, nad bankiem.
Leży drugi. I rozpierdalam tego z banku.
Leży czwarty, leży czwarty.
Jest jeszcze jakiś.
Dobra.
Coś strzela jeszcze. Parking.
Dajcie piątego, dajcie piątego.
Nie trafiłem w plecy, ale jestem chujem.
Parking, parking, to jest kurwa mój.
Mój jest, mój jest, mój, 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 mój.
Ja za zero, chłopaki.
Mój, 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 mój. Mój, mój, mój,
Gdzie on jest?
Jestem na liście.
Piętro.
Pierwszy, drugi.
Ała, ała, ała,
Czy zabiłem?
ała, ała.
Chodź tu.
Ała, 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 ała.
Leży?
Ała, ała, ała.
Nice.
Wszyscy?
Leży czterech skibidi, ała.
Skibidi, skibidi!
Ała, ała.
Od razu kurwa wszystkich.
Wszystkich. Ja biorę
Weź mnie, weź mnie, misiu,
Wszyscy byli? Wszyscy.
weź mnie, misiu.
Szybko, szybko, nie ma czasu całego dnia kurwa.
Do medyka, do medyka.